Moje drewno.
Dobra, to ja nawet...
Nie dla psa.
Yy, dobra, tu ze mną jest Jankes i, i Karix.
Siema.
Jo.
A to jest Terraria, odcinek pierwszy.
No co za złodziej?
Nic nie kradłem.
Yy,
<laughs> Spadł.
Ukradłeś mi drewno.
cicho, nie spadłem.
Przypadkiem, bo ja sobie nie chciałem zabrać więcej, dlatego podskoczyłem, żeby wziąć.
No, no, no.
<laughs>
No, no, no. Ja, ja zraszuję, ja, ja, ja zraszuję pustynię.
Tak się tłumacz.
Idźcie na lewo, ja sobie pójdę na prawo po drewno.
No, ale duża pustynia. <laughs> Jaka duża pustynia?
To się może byś chciał, może, może byś, może byś chciał na łuk, wiesz? Najpierw. Chcesz łuk?
Kto?
Miecz.
Kto?
Ty. Mam już, mam już crafting.
Ja?
Ale Gnaru jest rangerem. Ej, bo tutaj jest pustynia nawet.
No, ja jestem...
No dobrze, ale na, na początku potrzebujemy wszyscy, bo jeszcze nie mamy Bard Weapon, nie? Czy mógłby zrobić Bard Weapon, ale...
A, tak ogółem to jest...
Gwizdek jest taki gówno troszeczkę.
Tak ogółem to jest Expert, jakby ktoś pytał.
Nie, gwizdek jest spoko.
Ale daj jeden defa tylko, ja bym się chciał zacząć na przykład powiedzmy od harmoniki, byłoby zajebiście. A dajcie...
Chopie, to jest fucking debil.
A ja nie miałem być magiem przypadkiem? <laughs>
No, no wiesz, no, do, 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 powiedzmy tak, powiedzmy tak, do hard moda możecie grać co chcecie.
Nie, ja jestem magiem.
Po hard modzie mamy jedną klasę.
Posłuchaj. Ty idziesz
O nie! O Jezus Mario!
pod rangera.
Foksi?
No.
Zaraz ci pokażę, tylko mnie niech nie wstań, przestanie gwałcić. Czekaj.
O, sfokusował się na mnie.
Patrz, patrz, patrz na to, patrz, patrz, patrz to! Weź, co to jest, człowieku? Co to? I tu jeden strzał i się skończy mana. To idź to. <laughs> Widzisz to?
<laughs> siedemnaście na kost.
Czekaj, ja sprawdzasz.
O Jezu.
Czekaj, machnę teraz. To uwaga, słuchajcie, para to. Nie mam many. <laughs> Chcesz to używać sobie?
Okej.
Nasza broń ostateczna.
Okay. Nie, nie, nie.
One punch, one punch man.
<laughs> Hmm.
<laughs> Zapalę. Twoje teraz. Nie, nie, po prostu to wyrzuć do śmieci, jak nie chcesz.
Nie, nie, ja tego nie chcę, oczywiście.
pięć plus pięć crit chance i dwa procent obrażeń. I jeszcze jednego spróbuję.
Oni mnie zabiją.
O!
Kurde.
O, już ten z nas jest.
O, to jest fajne. Masz Sofia, to, to jest decent, chodź, masz, to jest decent. Masz, masz lepszy.
Ej, halo, ale my mieliśmy wybrać jedną drużynę, Karix.
Niebieska?
Ta.
Niebieska.
No to nie
<laughs> O, i teraz,
A ja mam coś
powiedzieliście, że idziemy do niebieskiego.
teraz, teraz w końcu widać wasze niki, o właśnie.
ciekawszego, ja mam coś takiego. Zobacz to. Zobacz to, to jest ciekawy miecz, nie? Nawet, nawet.
No.
No Aerionis to trzeba widzieć, bo to taki piękny imię.
Dobra, zaraz się noc zrobi, bośmy przesiedzieli połowę. Dobra, to chcesz łuk? To ci mogę zrobić.
Hmm.
Ej, co to jest I C Shard?
Weź to trzymaj, to jest do Bardowski, to jest Thorium mod.
Co tam było?
Chcesz, chce, Foksi?
Okej.
Chcesz taki łuk?
Hmm? Jaki?
Śmiesznie ci powiem. <laughs>
Okej. Trzy bada kosztów, fajnie.
Czekaj, mam coś lepszego. O, Legendary. Ale jest przyklęty, no to sorry.
<laughs>
Ale może, może zobaczyć, zanim go wyrzucę. Papa.
Plus dziewięć procent.
Kolejny mana cost, papa. I ostatni, jaki mogę zrobić, to jest...
Chcesz jeszcze drewna?
O, to jest fajne nawet. O, o, sąsiad, łuk dwadzieścia dwa procent kryt. Ci powiem, że będziesz chciał. Masz.
O, o! Fajny.
Decent, co nie?
O, mogę zrobić, mogę sobie zrobić tą śmieszną, o, tą, tą
Halo, halo. W nocy masz większy
Ej,
śmieszną broń.
damage.
jest to wspólna ten.
A to jest ale słuchajcie, to jest, to jest curse, a to jest ten...
Cursed! Coś jest cursed.
To jest healer class, no dobra.
Mamy... Yy, mamy corruption.
To jest cursed, okej.
Cześć.
Chłopaki.
Ma?
Tak, to było cursed.
Cześć. Słyszycie, mamy corruption.
A, okej, wiem.
Wiem.
A, banką to jest.
Było już ustalone. Ja mam, mam plus dwadzieścia procent speeda, patrz jak szybko macham tym.
Okej, nic, no nic mi nie przeszedł ten cursed, teraz patrzę tak.
Nie, to, to nie robi tego od razu, tylko potrzebuję chwili.
Okej. Plus sześć procent.
I to jest chyba tylko do, do, do przedmiotów, które są obok niego.
Mhm. No to nie, no to nie.
Patrz, patrz jak ty szybko macha. Dobra, ej, sąsiad, potrzebuję, potrzebuję drewna, żeby dom zrobić.
Było mi się nie cursed. Mhm.
Może tu, może to, to zrobimy tutaj domek?
Ja mam dużo.
Bo w sumie jest ładna miejscówka tutaj nawet.
Mam dwieście drewna jakby co.
Czy, czy się kopiemy w dziurę pod ziemię? Jak myślisz?
Hmm.
Może dziurę. Zombiaki nie, potr nie potrafią schodzić w dół.
Mhm.
Nie wiem, co się ostatnio z moim komputerem dzieje, ale nieważne jaką grę uruchomię, przez pierwsze cztery minuty komputer będzie mi chodził jak, jak odkurzacz.
Mhm.
Głośno? Głośno czy wolno?
Tak głośno.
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 Jest ważne.
Yy, tak ogółem bank możesz pozdrowić YouTube'a.
No.
O, naprawdę?
To się kameruje.
Masz live?
Nie.
Nie, nagrywka.
To nie zacznie.
Nagrywamy tery, Terrarii, nagrywamy.
Nie.
Dobra.
Kurde, Messenger.
Yy, co? Zrób, sąsiad, zrób, zrób pochodnie i trzymaj i weź tu, chodź do mnie.
Yy, już, już, czekaj.
Nie było rozmowy.
Yy, pochodnia, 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 pochodnia.
A gdzie wy jesteście?
Minecraft. E, w Terrarii. Chodź do mnie.
Terraria.
A, naprawdę, a ja myślałam, że... Dobra, to ja idę.
Hm.
Cześć. No,
Chłopaki, ile macie złotych monet?
Yy, zero.
Ja nie żadnej. Czekaj, tutaj.
Biedaki. <laughs>
Ale my robimy dom, a ty umrzesz od zombiaków i stracisz na hajs, sąsiad.
Hm. Plus jeden.
A potem my go, a
O, gwiazda.
Zatem
potem, a potem pójdziemy go podnieść, nie? Ukradniemy mu. Wiesz co, poczekaj.
po pierwsze nie wiecie, gdzie zdechłem, po drugie ja się bardzo dobrze ukrywam od zombiaków.
Co? O, no, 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 dalej.
Dobra, mniejsza. Bo tam... Tam była gwiazda.
Po, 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 połóż to pochodnie. Nie robimy dużego.
Nie głupi pomysł.
Chłopaki, jak zdechnę, to wam dam moje drewno.
My diamenty już kopiemy, sąsiad. Ty co?
Wow.
Pierdalasz się.
Ja aktualnie kopię tungsten.
O, tungsten tak wysoko? To mnie dość ciekawe. Biedny guide, by the way. Czekaj, miner, miner, miner.
A, właśnie.
Pamiętaj o tym. Też sobie zrobię coś dla siebie.
jedenaście tungstenu. <laughs>
Nieźle.
Nie da się, nie, nie uderzę przez ścianę.
Coś jeszcze jest.
Ty to widzisz?
To jest cyna?
No tak, tak delikatnie widzę, tylko rudę.
O, żelazo znalazłem, fajnie. To będzie na ten.
A jeszcze, o i tu i niżej, niżej. Jest e, iron.
E, Okej.
Mamy, mamy żelazo w tym świecie. I to jest, widzę, gwiazdka na lewo. Sąsiad, idź, idź po
No,
Tak, widzę
gwiazdkę. Miner.
no chcia, chcia, chciałem iść.
żelazo.
Tylko hmm.
To idź.
<laughs> Nie, nie, nie.
Tylko nie, tylko nie umrzyj.
Nie, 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 nie.
Mam jeszcze, mam jeszcze ognisko, tylko nie mam bardzo miejsca, żeby postawić.
Mhm.
Weź, weź ten jeden bloczek połóż. Tylko pochodni. Dirta.
Yy, a może po prostu zniszczę
No to, ale potrzebuję trzech. O, masz. I jeszcze pamiętaj, żeby się zaopatrzyć w platformy. Przydadzą ci się.
yy, wooden platform.
O. Dobra. Czekaj, bo
W sumie może więcej tych platform. Hmm.
Znaczy tak z pięćdziesiąt ci starczy raczej na jakiś, chyba że będziesz przechodził przez tą dziurę na pustyni.
O, trzydzieści sześć.
Wiesz co, zrobię strzał troszeczkę. Kolejny workbench, bo, bo nie chcę się wychodzić po niego. Kombinować wychodzeniem. Ja też potrzebuję może gwizdka mojego, będę sobie używał już. Annoying. Nah. Wypadł z tym annoying. W ogóle to kosztuje, kosztuje jeszcze osiemnaście drewna. O, deadly.
Hmm.
Plus siedemnaście procent obrażeń, plus czternaście procent speeda, plus jeden procent obrażeń jest uncommon.
O, bardzo dobrze, że strzeliłem tą strzałą.
Hmm. Dobry się, dobry gwizdek.
Trafię?
Ja przecież to może gwizdkiem to zrobię.
O.
Taki damage klepę.
<laughs> Zero.
Nie, klepnąłem czternaście.
Serio?
Aha.
Kolejna gwiazda.
Jolo.
O, plus cztery defense.
Plus cztery, to, to zbufowali to chyba. Albo to na ekspercie.
No, bo nie wiem jak wy, ale ja gram tematycznie. Mroczne elfy są z lodowych krain.
Hmm.
Zbieraj.
Fallen Star jeden.
A, a ten sign to wciąż jest, zobacz, z serduszkiem.
Hmm. Hmm.
Zostaw! Nie bij.
<laughs> Dobra.
Ma serduszko.
Ile ma? Dwa ser... Dwa serca. A, bo mam...
Ma serduszko, niech sobie będzie.
Ej.
Ograniczę spawny. Pamiętaj.
Ej, chłopaki, mam dużo żelaza, to zaraz będzie kowadło.
Czemu ja w ogóle z łuku tak, <laughs> tak blisko strzelam? Hmm.
Nie wiem. Zwiedźmy troszkę świata. Ho! <laughs> Ty dzban jesteś. Ale dzban. Pa, papa, siema.
Hmm. Platformy, platformy.
Platformy. Tu mamy? Nie zanosi się na coś.
O, zrobiłem, zrobiłem schodki z tej platformy. O! Hmm, dobra, tak, tak, tak tego nie zrobię. Ej, ogółem ja nie umiem grać w Terrarii, tak, tak z góry mówię.
Nie bój się, nie bój się krytyki.
Zauważyłem.
trzynaście kryt, easy. No, jak to się...
Hmm. No come on. Czemu, mi, czemu nie mogę tam doskoczyć po trzecią gwiazdkę?
Może jeszcze wspomnę, jakie mody używamy.
A, yy, czekaj, mogę to sprawdzić stąd? Czy tak nie za bardzo?
Bo ci wysłałem listę.
Dobra, wiem, że wysłałeś, ale nie chce mi się teraz wchodzić na Discorda.
Znaczy jest tak, ja chyba pamiętam, jakie to były modyfikacje. Thorium mod, Boss Checklist, yy, Recipe Browser, bodajże Even More Modifiers. Coś jeszcze?
I coś na armora.
I chyba tyle.
Nie, objęliśmy to dużo.
Nie, Armora nie, bo, bo, bo coś, myśleliśmy, coś jest źle i nie dodawaliśmy. Nie, nie podchodź do tego dziadostwa.
Yy, czekaj.
Tobie sześćdziesiąt H P ponad.
A, dobra.
Ci zostanie, więc... O.
Czekaj. Szukam właśnie tej listy.
Lolo.
Tu. Thorium mod, Recipe Browser, Boss Checklist, Vein Miner i Even More Modifiers.
O nie, o nie, on się nauczył, on nauczył się schodzić. Chyba zaraz umrę sąsiad. On, o, wskoczył na to.
Hmm.
Nie wiem, czy umierać, czy nie.
Ej, czego? No. Zombie arm nie dostałem niestety, ale trudno się mówi.
Dobra, już jakiegoś...
No ci strzelę do niego. Dobra.
Nawet trafiłem go. <laughs> Zabrał strzałę.
Czekaj, bo, czekaj, bo się pochod-, pochodnie mi się skończyły.
Yy, radar, Iron Bar, yy, rope.
Robię jeszcze troszkę. Ej, oko, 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 oko.
Tutaj zapaliłem cztery
O,
Sąsiad, sąsiad.
krytyka.
o, o.
Mój radar teraz.
Hm.
Mine now. <laughs> Mam recoila, jakbyś potrzebował.
Mhm.
Ja ci pomogę. O, jest dużo tego.
Bardzo dużo. Jeszcze jedno u dołu.
Spokojnie, ja tutaj trzymam je z dala. Oczywiście.
W sumie mogę łuk użyć.
O, pies się odezwał.
Tak.
O, czekaj, muszę się zreloadować.
Hmm.
Mam plus do knockbacka jeszcze troszeczkę.
Hmm. O, tam trochę moich...
No, uciekanie.
Pójdę po moje strzały.
Czy snipe. O, masz te.
A, już mamy dwa Icy Shardy.
O, nie może dostać.
Yy, gdzie ja schowałem te platformy tu? Hmm. Ty cztery gwiazdy jednej nocy zebrać?
Dobra. Tu jest dużo złoże.
Duże złoże czego? A, dobra, widzę.
Dużo cynku. Jak się to nazywa? Nie wiem, o, pustynia wyszedł, czy coś tutaj. Uważaj na antiliony. O, skrzynka.
Jest na misji.
Weź teraz sobie zbój. Ja przylutuję.
Yy, jakiś...
No ty już lutujesz, śmieciu. Nawet mnie nie chroni, tylko że do skrzynki leci. Co za dzban. Tam było?
Yy, była... Czekaj. For, for, Fortifying Ward.
Na jakim biomie jesteście?
Ward. Wand.
Teraz?
Fortifying Wand, shurikenów trochę, trochę ten.
Fortifying Wand?
Butelek, no. Coś takiego.
I zbieraj, i zbieraj skrzynki, jak już to robisz.
Nie miałem zasięgu.
O, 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 dobra.
Dzięki na prostu.
O, otwierajmy to.
Co to w ogóle robi?
Nie wiem, daj ci chyba tarczę.
Ta. Cool.
Albo możesz mi też, chyba możesz mi też dać. Oj, oj, ostrożnie.
Ale to nie zadaje obrażeń? Nie wiem.
Chyba nie.
Tak, tobie też mogę.
A możesz mi dać chyba. No, możesz mi dać tarczę.
No.
A to dla mnie w sumie bardziej bez supportem, ale okej.
Cool. Tylko muszę cię chyba trafić. Nie wiem.
O, dobra. O, o, dobra, przeżyłem.
Wy mnie serio dobrze słyszeliście?
To.
Co?
Miałem mikrofon na ziemi.
Aha.
Aha.
<laughs> Nieźle.
Teraz się zorientowałem.
Ej, sąsiad, dasz mi, dasz mi jednego glowsticka?
Yy...
To nie rzucaj go, tylko po prostu go rzuć dla mnie. Żebym podniósł.
Nie mam glowsticków. <laughs>
Skąd macie glowsticki, złodzieje?
Miałeś glowsticka, trzymałeś, trzymałeś glowsticka, nie kłam.
Nie? Nie?
Tak.
Nie.
Tak.
Nie.
Trzymałeś glowsticka, sąsiad, ja to wiem.
Najwyżej pochodnie.
Widziałem glowsticka, tylko że to. O, o, o. Powietrze.
No i mam y, śnieżkomiot. O, i darmowe kowadło.
Brawo.
Co masz?
Śnieżkomiot.
Kowadło. Ten, no kul, te co się strzela śnieżkami.
No, ale darmowe kowadło znalazłem, więc świetnie.
A.
O kurde. Ty, ty, typa. Joink.
Hmm, trochę slime'ów się tu zrobiło.
Okej.
Dobra, idę do M K S-a dalej.
To ja tutaj kopię tylko troszkę, ale będzie wychodził.
Mhm. A.
Nic więcej tu chyba nie będzie. Chyba, ta, chyba że w tamtej dziurze.
I tam jest jakaś... Jakiś or.
Jest tam trochę żelaza, przyda się. Żelaza jest harmonika, harmonika to jest mój pokczem broń. No jest. Cukier idzie właśnie na powietrze. Ale glowsticki byłyby super tutaj.
Ale nie mam.
Mam.
Mega by były. Czekaj, patrzę tutaj.
Stary in a bottle. Hmm.
Masz?
Mogę zrobić ten, gwiazdy w butelce.
Nie, ona chyba nie daje regeneracji many już, czy daje?
Nie wiem. Nie piszę tylko, że materiał. Ja mam drewno dwieście jedenaście. Okay. Ten jeszcze kopię tam.
Tak, zwiedzam.
Okej.
Próbuję się też nie, próbuję się też nie utopić. Thank you. Już troszeczkę pochodniami zeskautuję jakieś surowce.
Mhm. To nie wiem, ja idę jeszcze bardziej na... Na moment, bo ja wyłączyłem sobie mapę.
No, na lewej to może, lewej będzie już chyba bardziej pustynia.
Tak. Ja nie chcę iść na pustynię jeszcze.
Znaczy, jak umiesz przed, przed Antilionami i jeśli nie jest burza piaskowa, to możesz jak najbardziej tam iść.
Yy, nie umiem.
Nie pytaj, nie pytaj, nie, nie wiem, czy pamiętasz, co się dzieje, jak jest burza piaskowa i jest ekspert.
Yy, graliśmy na normalu.
Ja wiem.
Na ekspercie nie graliśmy jeszcze wtedy. Jak była burza piaskowa.
No. A teraz pomyśl sobie damage razy dwa.
Hmm.
To cię bije.
No...
No właśnie. Wtedy już problematycznie się robi.
Ciekawie by było.
Śmierć.
Dobra, kopię się z tobą w sumie.
Lewo.
A,
Powietrze trzeba. Teraz.
hmm. A ty tu robisz tu, okej.
Tak to robię.
I dalej w dół.
Okej. A może najpierw zeskautujmy, co tutaj mamy. Na lewo coś jest. Ale to jest chyba ten, fosil.
Ja się nie znam. O, czekaj. To jest...
O, coś, coś, jaskinia, namierzałem jaskinię. Prawo.
Właśnie widzę.
Oj, to się gdzieś woda wylewa. Tu, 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 tu.
No, ja, no bo ja tu wylałem wodę. X D.
<gasps> O. Nie to? O, feel good man. O! Oj, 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 o, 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 co się, prawie się zabiliśmy.
Hmm. <laughs> Widzę.
Oświetlaj drogę, oświetlaj. O, tungsten.
A, o, aha, okej.
Piasek.
Okej.
Ej, ej, bo to slime zaraz spadnie na ciebie.
Ta. Nie, co ty. Mi smart.
No jak nie?
Na to.
<laughs>
Easy. Teraz możemy iść dalej. Tylko na trapy uważaj, bo mamy mało H P. Ty nawet i tak jesteśmy one shoty, ale...
Hmm.
A tak, co to jest to? Nie pamiętam tego. Węgiel, to się do czegoś przydawało, pamiętam. To się do czegoś używało. Bierzmy to.
Już to zebrałem.
Co? Ja zebrałem.
Nie, bo ja użyłem też.
A ty, ty żeś wymajnował, ale ja, ja ci ukradłem.
No, tak wiem. <laughs> O, pirania.
O, ktoś, ktoś właśnie golda, ktoś właśnie golda stracił.
Tylko dwanaście.
O.
<laughs> Tylko dla mnie.
Tylko dwanaście, w ogóle gdzie to było?
Pozbądźmy się tego.
O, dobra.
Ale wiecie, co ja zdobyłem?
Co?
Pokaż na to troszkę.
Powiem wam, co zdobyłem podczas mojej podróży.
Hmm?
O, czekaj. Możesz zapingować na przykład. A właśnie, z tego będą glowsticki.
W sumie czekaj.
Zabij, zabij to. Glowsticki z tego dropią przecież.
Przecież ja mogę nas wyhealować chyba.
Zobaczcie.
To nie jest leczenie raczej, to jest tylko tarcza.
Dobra, ale tarcza zawsze spoko, tak? <laughs>
Nie, ty, ty nie lecz, ty nie leczysz, ty lecz mnie dalej.
Patrzcie, co znalazłem.
Leczy.
No, tylko mana mi się skończyła.
Ale nieźle. No dawaj glowsticka, sam się... Jolo. Chodź. Zobaczmy, co my tu mamy. Sugeruję się wycofać. O, tu jest jaskinia, dobra.
O, Icy Bandana.
To się to? Chodź tutaj do wody, do, do powietrza, powietrze, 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 pamiętaj.
Mm.
To bije dużo, jak, jak się to wejdzie.
sześćdziesiąt, sześćdziesiąt cztery, okej.
Platformy używaj.
Okay. Wiesz, ja, ja nie jestem ekspertem w Terrarii, więc <laughs> nie oczekuj ode mnie zbyt dużo, tak?
Będę cię oczekiwał tyle, ile trzeba. Mine.
A, bo ja mam...
O, o, czekaj, widzę, widzę coś dla maga. Widzę coś dla maga.
O, to dla mnie.
To ja ci wymajnuję, spokojnie.
Dobra.
Tylko potrzebuję więcej tych.
W sumie wykopię to, co jest tu na dole.
Gnaru, ty jesteś w końcu łucznikiem czy magiem?
Nie wiem, magiem chyba. <laughs>
Chyba.
To ja idę pod mele.
Okej.
Żartowałem, mele jest badziewny potem.
Znaczy nie w Thorium akurat, ale okej.
Okay. Tutaj coś jeszcze jest na dole.
W którym nie grałem.
Mam glowsticka sąsiad. Ale nie, nie, nie. Sąsiad.
Co? Co?
Nie tak, nie tak. Chcesz, żeby ta woda była wiecznie z nami?
To jak?
Chodź tutaj.
<laughs> Nie.
No właśnie. Tu, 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 czekaj, nie to. To chciałem.
Jeszcze jedna. Teraz tak. Tak się dokopiemy do naszego miejsca.
Dobra. Tam.
O!
O.
Musimy uważać w tym miejscu. trzydzieści cztery? O, to... O Jezus Maria, co się bije, co się dzieje, co się dzieje, co się dzieje? O, paniko-, spanikowałem, postawiłem trzy pochodnie.
<laughs> Ja postawiłem jedną.
Ale zwiedz-, ale zwiedzajmy. Ale zwiedzajmy sobie.
Dobra. E, mi by się przydał ten hit. Hmm.
Trudno się mówi.
Trudno.
Czekaj, widzę chyba coś.
Iron ore.
Nie to. jeden gold sześćdziesiąt siedem silvera. Nice, tylko teraz nie umierać.
E,
Węgiel.
masz jakieś pochodnie? Nie, dobra. To ja sobie skraftuję.
Mam, mam, mam. Chillu, mam. Tylko nie mam żelu, ani drewna już.
Ja mam jeszcze drewno.
Dobrze, to chodź. Jeszcze możemy zwiedzać.
Żelu mam jeszcze osiem.
Ojeju, o, o czterdzieści pięć.
Y mm, mm,
Hmm. Weź mi oświetlaj troszeczkę. Albo wiesz co, użyjemy, użyjemy tak, taktycznego glowsticka.
y mm. No dobra.
O Jezu, puść mnie!
<laughs> Okej. Co to jest?
<laughs> O ja pierdolę. Nie zdążyłem, nie zdążyłem się zablokować, tutaj zakoblować nie zdążyłem.
<laughs> Widzę, że próbowałeś. Hmm.
<laughs>
Y
God damn it.
jak to teraz ominąć?
Ej, mój kilof jest lepszy od mojego y, miecza.
Masz, sąsiad, zrobiłeś sobie kowadło, znalazłeś, ale swojego pieca to już nie.
Bo kamienia nie miałem.
Ej, Foksi?
Ja ucieknę stąd.
Mam coś fajnego, <laughs> ci powiem, jakiś fajny item.
<laughs> Jaki?
O nie, zrobiłem go niechcący. <laughs>
Co to za rakieta?
Chcesz tego użyć?
Escape Rocket.
Sąsiad?
Mm.
Ej, a widziałeś jaki ja mam... Widziałeś na czacie jaki ja mam świetny ten?
Sąsiad, czekaj, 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 chodź, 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 chodź. Masz, użyj sobie tego, użyj tego. Użyj. Ucieczka, szybko użyj tego. Użyj, użyj temu, zobacz coś fajnego gdzie jestem.
Przeczytałem opis.
Ale zużyj no!
Głupi nie jestem.
Złapię cię!
O Jezu, też to się wyrzuca, Jezu.
Nie dam się na... Weź, weź mi to zabij, proszę cię.
Nie. Użyj rakiety, to nie zabije to. Ja nie mam problemu z dodowaniem, tak jak ty.
Powiedziałeś, że nie będziesz zabijał, no to nie zabijaj.
No nie zabijam. Będzie cię tam gnębił, jak, jak będziesz chciał pójść na prawo.
Ja nie chcę pójść...
I teraz? I co teraz?
Dobra, ja wracam do was.
I co teraz?
Tylko żeby ten slime...
No, no, bój się, uciekaj, uciekaj.
Hmm.
On cię bardziej lubi. Up.
Co tu się dzieje?
F. No i co teraz? Ty sobie marnujesz lód. Że to na Frostburn Arrowy trzeba. Ty robisz.
Nie wiem.
<laughs>
Nie marnuj Frost.
Robię podkład z lodu.
Nie marnuj arrowów.
O, śnieg zaczął tu padać teraz.
O, ktoś tam umiera, widzę.
Nie. Ja mam się...
Nie ty.
Dobra, dwa silvera. Hmm.
Ja tam do ciebie, Foksi, już wracam. Nie wiem, po co ci tego lodu.
No ja...
Nie przyspieszę nic. A, już jesteś tutaj.
No jestem tu.
Yy, potrzebuję... No bo powiedzmy, że zrobię coś takiego.
Dobra, ja zrobię piec.
Potrzebuję drewna. Dajcie mi trochę drewna.
Okej. Masz <laughs> cały.
Wiesz, że możesz oddzielać, nie? A piec już postawiłeś, dobra. Zobaczmy, ile mamy cyny. dwadzieścia sześć. Irona mamy czterdzieści dwa irona plus cztery, czterdzieści sześć. Tungstenu dwanaście.
Gratuluję.
Ma, ma ktoś ice shardy? Tak z ciekawości?
Yy...
Ja mam.
Daj mi, daj mi cztery.
Czekaj, ja mam jeszcze... Ja mam tu jeszcze tungstenu
Ile chcesz?
cztery, cztery.
trochę. Trochę tungstenu i ironu.
No daj mi trochę tungstenu, daj mi, daj mi rudy, ja przetopię. Zobaczymy, co można z tego zrobić. Bo piccolo jest zarąbiste. Dobra, dobra.
O, slimy. Hmm.
Niestety na dwa, na dwa piccolo nie będzie. Przykro mi. Ale na, na harmonikę cię mogę zrobić, jak chcesz się bawić tym.
Mhm.
Weźcie się z nim pobijcie, bo mi się nie chce.
Wypad.
Robić żelazny kilo?
Harmonicie.
Hmm.
Nie, daj się do, do golda można od razu pójść. Tak to nie ma dużej różnicy.
Dobra, to... O, harmonijkę zrobić?
Ja harmonikę mam, mogę też zrobić. Zobaczmy, co my tu zrobić.
Banda.
Śmieszne to.
Bo Ice Banana to taka trochę useless.
Nie chcę. Iron Shield.
Ja chcę zrobić Glacial Piccolo.
Ja się zastanawiam.
Teraz, teraz tak, trzymamy kciuki, żeby był dobry R N G.
Hmm.
No, no, no. osiem potrzebuję. I to, nie wiem, je-, je-, jeszcze jedna sztabka i mógłbym ci zrobić. No ale przeklęte.
<laughs>
Czego? Co chcesz zrobić?
Sad. No to przykro mi, do śmieci idzie.
O, co to mamy?
Do śmieci poszło. Jeszcze jeden tungsten miałbym bar, to mógł zrobić kolejnego Piccolo.
No cóż.
No dobra, to się za...
Ja, ja chyba ja się chyba healuję, jak kogoś wyhealuję.
Może. Zrobię harmonikę. Robicie harmonikę? Ty masz już?
Nie, mam może zrobić.
Jedna harmonika.
Hmm.
Plus trzy mana costu. Nie wiem, czy chcę to trzymać. Druga harmonika. Plus mana cost. Ech. Trzecia harmonika.
Hmm. Nie, dobra.
Nie ma mana... No nie, no dlaczego same mana costy mi lecą? To goddammit.
No, no widzisz, bywa.
Masz, jesteś magiem, będzie ci chciał używać. Czekaj, zobaczmy, która jest lepsza dla ciebie. Ta bije najwięcej. Mm. No. Masz.
Monika.